Myślę, że mamy wszyscy no, taką wielką świadomość, przed jakim wielkim wyzwaniem stoimy, czyli przed likwidacją starych, że tak powiem, wysokoemisyjnych, pozaklasowych i jeszcze nieefektywnych pieców, które funkcjonują nie tylko w Podkarpaciu, ale i też w innych częściach naszego kraju. Cieszymy się bardzo, że ta inauguracja odbywa się na Podkarpaciu. Chcemy być też w tym obszarze liderem. Przypomnę, że od pierwszego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku funkcjonuje u nas uchwała antysmogowa. No i też z niej wynika, że będzie w ramach prawa lokalnego funkcjonował obowiązek likwidacji tego typu, tego typu kopciuchów, tak ich często oczywiście nazywamy. Prowadzimy oczywiście intensywną kampanię informacyjną, aby uświadomić mieszkańcom, że taka wymiana będzie konieczna, ale wiemy, że świadomość w tym zakresie jest niewielka, bo niecałe piętnaście procent mieszkańców z danych ogólnopolskich wynika o tej konieczności wie. Także, tak więc takie działania informacyjne i promocyjne, jak dzisiaj mamy miejsce, pomagają realizacji tej uchwały. Myślę, że też pomagają temu różnego rodzaju działania sprawcze, czyli pokazywanie pewnego instrumentarium finansowego, które by do tego zachęcało, pokazywanie i dawanie różnego rodzaju pomocy, która ma miejsce dla wszystkich, którzy takiemu obowiązkowi będą podlegali. No to ważna sprawa, że P G N I G jako firma, prawda, zajmuje się tymi kwestiami.
Bardzo się cieszę, że ten program inaugurujemy na, na Podkarpaciu, w stolicy województwa, które jest awangardą wielu innowacyjnych rozwiązań, dobrych, dobrych działań i dzisiaj mówimy o tym, jak jako P G N I G chcemy wspierać rządowy program Czyste, Czyste Powietrze. No jest to na, na pewno potężny program, który, który ma na celu zmianę jakości naszego, naszego powietrza w, w kraju. No, przypomnę, że mamy około trzech milionów tak zwanych kopciuchów, często instalacji zasilanych nie tylko węglem, ale nawet śmieciami, które faktycznie psują nasze środowisko, mają negatywny wpływ na, na jakość powietrza. My jako P G N I G jesteśmy zaangażowani w program Czyste Powietrze już od dłuższego czasu. To, co dzisiaj inaugurujemy, to jest po prostu kolejny etap. Chcemy, aby konsultanci w naszych biurach obsługi klienta P G N I G Obrót Detaliczny wspierali, wspierali mieszkańców Podkarpacia w W pozyskiwaniu wiedzy na temat możliwości zmiany źródła ogrzewania właśnie z takiego już starego, takiego, który ma już ponad dziesięć lat, często nie ma, nie ma nawet tabliczki znamionowej, na czyste, ekologiczne piece gazowe.
Pan marszałek wraz z zarządem postanowi- postawili sobie ambitny cel wyeliminowania tych kopciuchów w możliwie najszybszym czasie. Dlatego wraz z Polskim Górnictwem Naftowym i Gazownictwem w, inaugurujemy dzisiejszy program profesjonalnego wsparcia beneficjentów, potencjalnych beneficjentów, osób, które chcą wymienić to źródło ogrzewania właśnie na kocioł gazowy, właśnie w technicznym wsparciu, we wsparciu w pozyskaniu środków z programu Czyste Powietrze.
Szanowni Państwo, jesteśmy tą częścią grupy kapitałowej, która zajmuje się sprzedażą gazu. Sprzedajemy gaz do ponad siedmiu milionów klientów na terenie całego kraju i to właśnie klienci są w naszej spółce na pierwszym planie. Klienci, którzy oczywiście korzystają z gazu, w związku z tym tam, gdzie pojawia się możliwość wsparcia porządnych, realnych, rzetelnych programów, chcemy być i chcemy te programy wspierać.
Dzisiaj muszę powiedzieć, że zyskujemy kolejnego ważnego i poważnego partnera, jeżeli chodzi o nasz program, czyli mamy kolejny milowy krok w naszych działaniach i, Szanowni Państwo, jestem przekonany, że to współdziałanie na tym, na tym, na tym lokalnym naszym podwórku przyczyni się do tego, że osiągniemy sukces w programie Czyste Powietrze. Ja wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do składania wniosków do, do tego programu, czy to właśnie poprzez okienka P G N I G, czy poprzez banki, czy bezpośrednio do funduszu, dlatego że ofer-, oferujemy bardzo realne wsparcie, wsparcie środkami nawet do trzydziestu siedmiu tysięcy złotych na takie działanie przy podwyższonym poziomie dofinansowania. Dlatego liczę na to i czekamy, Szanowni Państwo, na te wnioski. Dziękuję bardzo.